Afryka, Etiopia. Noc spędziłem w fabryce cementu. Od dwóch dni lokalni ostrzegają mnie przed tym rejonem, do którego wszedłem. Jest to Amhara region. I tutaj niestety grasuje grupa terrorystyczna, która porywa nawet lokalnych, lokalne autobusy w zależności od pozycji, pozycji społecznej. I wszystko robią dla pieniędzy. Nie ma skrupułów, nie rozmawiają po angielsku. Fabrykę cementu dwa lata temu ostrzelali. Po prostu ostrzelali. Wpadli kilkoma samochodami i są dziury. Są dziury w murze po kulach dość dużego kalibru. Także no, jest, jest niebezpiecznie. Tu się może wydarzyć wszystko. Także trzeba być bardzo czujnym i no i nie chodzić po nocy, no. Tutaj nie da rady wyjść wcześnie rano, ponieważ jest godzina policyjna. Najwyżej w najgorszym wypadku mnie odstrzelą, porwą dla okupu, którego nie dostaną, yy, czy zabiorą mi wózek. Chociaż w tym wózku wszystko śmierdzi, wszystko jest brudne. Także nawet tego nie sprzedadzą, tam nie ma, nie ma wartości.